Jedz, jedz, w domu tego nie masz. No jedz, nie żałuj sobie. Przecież w domu nie ma tego. No jedz, tyle czasu o tym marzyłaś. Nie żałuj sobie, teraz jest to momentum, kiedy możesz się najeść, napchać, nasycić, może nawet na zapas, wynagrodzić sobie. No jedz, jedz, w domu tego nie masz. Zauważcie, kochani, jak my często mamy takie coś później w życiu, że czegokolwiek nie dostaliśmy w domu, zaczyna być to naszą kompulsją i mamy ku temu skłonność, by robić, zażywać to w nadmiarze. I tak jak pokolenie, które przeżyło wojnę, czasami ma tą obsesję na punkcie jedzenia, gromadzenia. Sprawia im to tak wielką radość i są w to tak bardzo zaangażowani, że nie możemy tego zrozumieć, że oni jakby zatracają się w tym, poświęcają temu całe życie, chcą wszystkich karmić, jakby uszczęśliwiać tym na siłę. To bardzo często my dokładnie tak samo robimy z innymi rzeczami, których nam długotrwale brakowało w domu. I to mogą być emocje. Możemy my być tak niewyregulowani, tak intensywnie pragnąć czegoś doświadczać, że czasem zatracamy się w tym. Czasem są to zachowania, które inni mogliby czas określić wręcz jako ryzykowne, niebezpieczne, ale my czujemy ekscytację. Chcemy. Chcemy tego więcej, bo kiedyś nie było wolno. Kiedyś to było zakazane. I jeżeli nie potrafimy tutaj siebie wyregulować, to możemy mieć skłonność do takich ryzykownych, dziwnych dla innych zachowań, niewytłumaczalnych nieraz dla nas samych. Dlaczego nas ciągnie do tego, do tamtego? No może właśnie w domu to był za duży nacisk, za duży zakaz, za duże wyparcie, umniejszenie, unieważnienie tego w nas. I ta część nas, która wtedy była proporcjonalna, po latach zrobiła się już nieproporcjonalna, niepropro-, nieproporcjonalnie wygłodniała, niewykarmiona. I teraz każda próba zanurzenia się w tym, doświadczenia tego, jest dla nas taka obsesyjna wręcz. Daje nam więcej radości niż ktoś inny, dla kogo to jest albo normalne, albo w ogóle niepotrzebne, albo nawet dziwne.
Może to być też poczucie bycia dzieckiem, chęć zabawy. Ile razy dopiero w dorosłości potrafimy się na to zdobyć i stworzyć sobie takie warunki, w których możemy tym dzieckiem być. Czasem dzieje się to w rodzicielstwie, po prostu jesteśmy kompanami naszych dzieci w ich zabawach i realizujemy siebie przez to w jakiś sposób, tą niedokarmioną część nas, która tak bardzo pragnęła być dzieckiem. A czasem z kolei sami żyjemy troszkę jak dzieci, bujamy w obłokach, pragniemy zajmować się rzeczami, które są po prostu takie przyjemne, beztroskie, miłe. Niczemu nie służą, poza tym, że produkują radość, pomnażają beztroskę. Może to się wydawać oczywiście innym dziwne, niedojrzałe. My sami też zwykle wtedy nie wiemy, że realizujemy dawne, niezaspokojone potrzeby. A nawet jeżeli wiemy, to staramy się, żeby nikomu nie wyrządzało to krzywdy. Oczywiście gorzej, jeżeli my odkrywamy te skłonności, kiedy już jesteśmy w pewnych zobowiązaniach, w relacjach, w związkach, w układach rodzinnych, w systemach, w których realizowanie tych dziecięcych, niedokarmionych potrzeb jest niezdrowe, niewłaściwe, wiąże się z czymś negatywnym, destabilizującym, zaburza funkcjonowanie całej tej relacji i układu. A wtedy nagle my nie pasujemy, tak? I rzeczywiście wtedy jest to no, większy problem, z którym warto się zmierzyć, a nie znowu go gdzieś a upychać, wypierać z siebie albo realizować po kryjomu, po cichu. Czasem to właśnie jedz, jedz, w domu tego nie ma. To jest kiedy byliśmy niedokarmieni miłością, uważnością, samorealizacją, akceptacją. Kiedy nie wolno było w domu, kiedy trzeba było siedzieć cicho, kiedy nie wolno było o tym mówić, ani tego doświadczać, bo spotykało się to z odrzuceniem, karą, wyśmianiem, upokorzeniem. I potem nam się w życiu dorosłym odpala. Jak już jest możliwość dokarmienia się emocjonalnie, wywołania takich dużych ładunków emocjonalnych wokół nas, wewnątrz nas, to my wtedy na tym programie często działamy. No jedz, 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 w domu tego nie masz. W domu tego nie było. Jedz. I poznamy to po tym, że robimy wiele rzeczy nadmiernie względem innych. Nam się chyba wydaje, że to jest <laughs> normalna proporcja, doza. To jest to, ile potrzebujemy. To, ile nas cieszy. No ale, ale łatwo jest dostrzec, że jest to dysproporcja, jeśli chodzi o to, jak inni tego doświadczają, jakie mają na to zapotrzebowanie, a jakie my.
Często wchodzimy w toksyczne relacje, bo jedz, jedz, w domu tego nie masz. Bo tam jest dużo emocji, tam jest intensywnie, tam można czuć, trzeba czuć, wylewać to, zajmować się tym, zajmować się uczuciami, emocjami. Może być tak ekstremalnie, może być intensywnie, a bywa namiętnie, bywa tragicznie. To jest dużo emocji, które mogą żyć, a wtedy my czujemy, że żyjemy. Bo jako dzieci musieliśmy no, w ten sposób jakby umrzeć dla siebie, dla emocji, dla tego świata, doświadczenia ich, przetransformowywania, przetwarzania, zajmowania się nimi. I przez to one na tym wyparciu działają i powodują teraz tak silne pragnienie, kompulsję, obsesję i takie nienasycenie. To jak ludzie, którym długo brakowało chleba, jedzenia w czasie wojny na przykład, to my tak mamy z uczuciami. Jedz, jedz, w domu tego nie było, w domu tego nie masz. No jedz, najedz się, najedz się teraz. Zagarniaj dla siebie łapczywie, najedz się na zapas. I dlatego lubimy się dokarmiać takimi nadmiernie intensywnymi relacjami, emocjami. I przez to nie zauważamy, że to jest przez to, ale nasze związki i relacje często są bardzo niestabilne. Tam jest bardzo dużo. Bardzo dużo dawania, potem bardzo dużo jakiejś takiej może złości, rozczarowania, bólu. I znowu bardzo dużo dawania, oczekiwań. Bardzo dużo, bardzo dużo. Bo chcemy, żeby było intensywnie. Dopiero wtedy czujemy, że to jest nasze, że jesteśmy sobą, że w tym żyjemy, że się odblokowaliśmy. Teraz mogę być sobą. W domu tego nie było. W domu nie mogłam. No i jestem sobą, ale nie na sto procent, tylko tak na tysiąc procent. I nie umiem się zatrzymać, bo ja na sto procent nie jestem w moim odczuciu mną na sto procent, bo nie wykształciłam swojego optymalnego sto procent, bezpiecznego sto procent. Więc jestem albo na tysiąc procent, albo wcale mnie nie ma i żyję w tym wyparciu. Więc to jedz, jedz, w domu tego nie ma. To nie tylko ta sytuacja, kiedy siedzimy w restauracji i oglądając kartę mamy ochotę zamówić coś, czego nigdy nie spróbowaliśmy, albo na co normalnie nas nie stać, albo czego w domu nie da się przygotować.
Ale oczywiście też, też mamy takie ciągotki często, bo jeżeli mamy skłonność do tego nadmiernego, intensywnego przeżywania, to często się to przekłada na dużo, dużo innych rzeczy. I osoby niewykarmione w dzieciństwie emocjami mogą realizować je później na różnych polach. Również chcąc eksperymentować, czuć się wolna, sprawdzać, gdzie jeszcze można coś wywołać, coś ciekawego, fascynującego, ekscytującego, gdzie można jeszcze dać, gdzie można jeszcze dostać. Chcą tym żyć, chcą się tym bawić, chcą się tym zajmować. I wszystko by było dobrze, tylko, tylko norma potem wydaje się bardzo nudna. Trudno jest wytrwać w takiej normie. I może nas prowokować taka norma, kiedy nie ma tych ekscytacji, tylko jest po prostu normalnie, spokojnie, bezpiecznie, do tego, żeby coś zepsuć, żeby coś wywołać, żeby tylko coś przeżyć nowego, czegoś doświadczyć, w czymś się znowu zanurzyć głębiej. Więc to niewyregulowanie może być dosyć niebezpieczne dla nas samych. Przy okazji też dla innych osób, które nie potrafią w żaden sposób sobie tego wytłumaczyć, uzasadnić i zrozumieć, dlaczego my mamy taką jakąś niekończącą się potrzebę, że jest w nas coś ciągle niezaspoko- niezaspokojonego, coś, co ciągle czegoś się domaga, domaga, domaga. Na tej zasadzie jakby jedz, jedz, w domu tego nie było, w domu tego nie masz, jedz, jedz, karm się, karm się, przeżywaj, dokarmiaj się, utucz się tym, <laughs> niech ci się przeje, aż do zażygania, <laughs> aż do zwymiotowania, ale jedz, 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 bo w domu tego nie było. No i potem rzeczywiście my w tych naszych wymiocinach, <laughs> za przeproszeniem się, musimy taplać i, i, i potem siebie z nich obmywać, bo, bo faktycznie nam się w końcu przejada, czyli zaczyna to być trochę niezdrowe często. Nie mamy umiaru, mamy skłonność do przesady, przesady w prawie wszystkim, no w wielu obszarach życia. W tych, które nas pobudzają, gdzie jest jakieś takie pozytywne wzmocnienie dla naszych emocji, to często nie umiemy się zatrzymać. Popadamy w przesadę. Jest dobrze, ale potem jest lepiej, a potem już nie ma końca, nie ma granicy i zaczyna być źle. Bo mm, ta ilość, ta doza zaczyna być dysfunkcjonalna, toksyczna, trująca, niebezpieczna, zła. I pokazuje nam siebie samych z takiej strony, z której może inni nas nie znali, sami siebie nie znaliśmy.
Odkrywamy, że popycha nas to w kierunku uzależnień, ponieważ nie potrafimy się zdrowo samoregulować. No i po prostu nasze życie zaczyna być coraz mniej jakościowe. Dlatego warto pozajmować się tym, poprzyglądać się temu, podotykać tych obszarów, kiedy masz w życiu tak, że działasz z automatu na tej emocji jedz, jedz, w domu tego nie masz. Pomyślcie, gdzie tak macie, z czym tak macie, kiedy tak macie, z kim tak macie, w jakich sytuacjach, jakich to dotyczy rzeczy, relacji, uczuć, emocji. To może być nawet siedzenie do późna w nocy, do rana, robiąc coś, bo w domu nie było wolno, a ty zawsze o tym marzyłeś, żeby móc sobie tak posiedzieć, coś porobić. No i teraz jest skłonność do tej przesady, bo to jest zbyt ekscytujące. Już na całe życie zbyt ekscytujące, mimo że to może być szkodliwe i dla innych ludzi wokół ciebie trudne, niezrozumiałe. Bo ty ciągle chcesz dojeść, bo już znalazłeś i chcesz się na to rzucić. Cieszysz się tym. Doświadczasz wolności, sprawczości, ekscytacji i, i takiego nasycenia. Więc to może być nadmiar, to może być za dużo, to może nam szkodzić, to może nam się przejeść. Od tego naprawdę można zwymiotować i się pochorować. <laughs> I prawdopodobnie każdy z nas ma w sobie takie obszary. Pomyśl o tym. Pomyśl, kiedy ty masz bardziej niż inni, kiedy masz zbyt intensywnie względem innych, kiedy w coś wsiąkasz, zapadasz się, chcesz to robić, robić, robić bez ustanku, bardziej niż inni. Kiedy inni ciebie nie rozumieją, mówią, że to jest dziwne, że przesadzasz. Z czym przesadzasz? Może z jedzeniem, może z piciem, może masz jakieś nałogi, może z uczuciami, z toksycznymi relacjami, bo chcesz doświadczać, stwarzać, kąpać się w tym, przeżywać, karmić się i, i być w tym momentum, w tym stanie. Tak bardzo boisz się, że on się skończy, że on już nie wróci. Że teraz, kiedy on trwa, to robisz to na siłę, kompulsywnie, maniakalnie, obsesyjnie. Jedz, jedz. W domu tego nie masz. Zróbcie sobie taką autodiagnozę. Gdzie, kiedy tak mam. Bo to może wam dużo rzeczy rozjaśnić i pomóc lepiej żyć. Trzymajcie się ciepło i zdrowo.